Halo, halo. Witam Was serdecznie. Kolejny film dzisiejszego dnia. 31 maja, sobota, godzina 10 dochodzi. Jesteśmy w Gołdapi. Ten film poprzedni, który widzieliście, jeszcze nie wiem, jak na niego zareagowaliście, bo to jest drugi film, który dzisiaj nagrywam, tamten był pierwszy. Więc mam nadzieję, że tam parę łapek zostawiliście. Słuchajcie, trochę kosztowało mi trochę nerwów to nagrywanie, w tym drugim miejscu szczególnie, w tym filmie poprzednim, więc no miałem, nie zastanawiałem się, czy w ogóle tu przyjeżdżać do Gołdapi, ale mówię, no co, czego się nie robi dla wspaniałych widzów. Siedzicie, klikacie, oglądacie, piszecie miłe słowa, więc no też no należy się szacunek widzom, tak? Więc no robimy przebitkę, słuchajcie, dzisiaj nad jeziorem Gołdap. Jeszcze postanowiłem sobie przyjechać nad jezioro Gołdap w Gołdapi. Tutaj podejść jak najbliżej się da granicy. Nie wiem w ogóle, czy dobrze idę. Zostawiłem samochód, wysiadłem. Zobaczymy, gdzie jest jakieś w miarę dobre podejście do granicy. Spróbujemy tam wyhaczyć miejsce, gdzie granica przechodzi przez jezioro. Po stronie rosyjskiej, tam z tego co widziałem na mapie satelitarnej, nic nie będzie widać, żadnych pomostów ani żadnych budynków. Także to chodzi tylko o miejsce ujęcia linii granicznej. Spróbujemy złapać, a to oczywiście nie jedyne miejsce, które dzisiaj jeszcze chcę nagrać na tym filmie, ale to już będzie chyba bardziej na spokojnie. Także zapraszam na dzisiejszy film, kolejny, sobota 31 maja, zapraszam na przebitki. Infrastruktura turystyczna w Gołdapi, szczególnie nad jeziorkiem, no bardzo rozwinięta. Ośrodki, nie ośrodki. Tu w ogóle w Gołdapi są tężnie, nie wiem, czy wiedzieliście. Ja już wiedziałem to od jakiegoś czasu. Podobne na wzór tych, które dobrze znam, czyli tych w Konstancinie, Jeziornie. Także i Gołdap doczekała się swoich tężni, także no tutaj nic, tylko oddychać tym powietrzem. W takim razie jest to uzdrowisko. Nie wiem, czy dobrze idę, słuchajcie. Nie wiem, czy dobrze idzie, zaraz się okażemy. Zaraz się okaże. Tu do kolejnego ośrodka dochodzimy. Zobaczymy, no będę Wam relacjonował, jak to wygląda. Cały czas idę, chociaż mam wątpliwości, czy dobrze idę. Czy idziemy, no bo idziecie <laughs> razem ze mną. Jestem na terenie ośrodka Leśny Zakątek. Jeszcze póki co nie ma tu dużo ludzi. Nie te czasy wakacyjne, jeziorko. Prawda? W ogóle to miałem taki plan, żeby tamtą stroną iść, ale tak mi się wydawało, że tu chyba będzie jednak lepszy dostęp, bardziej to będzie przystępne. Nie wiem, czy dobrze wylosowałem. Zobaczymy. Jeszcze po drodze taką jedną rzecz chciałem wam pokazać, niezwiązaną może z granicą, ale ciekawostka. A granica pewnie jest tutaj za tym zakrętem. O, tu już się kończy ośrodek. Kurczę, to jak nie wyjdziemy z tej strony, to będzie lipa. I będę się musiał się wracać. No nic, no. To się wrócimy. Trzeba trochę pochodzić. Zrobiło się zielono na zielonej. Bardzo fajnie i powiem Wam, że jestem spryskany od stóp do głów. Także mam nadzieję, że owady nie będą nam dokuczać. Nie szukamy jakiegoś przejścia tam dalej w tamtą stronę.
No i natrafiłem, przypadkowo w sumie. Słuchajcie, przechodziłem. Tu jest taka furteczka. To wam chciałem pokazać. Domniemane miejsce pochówku generała Jesionka. Kim był ten generał, to zaraz wam opowiem. Zaraz to dojdziemy. O, bardzo, bardzo tak zwana kleszczowa ścieżka. Bardzo kleszczowa, fajnie. Hans Jesionek. No tak mówię trochę po polsku. O, zobaczcie, tablica dwujęzyczna. Domniemane miejsce spoczynku, czyli historycy się spierają, czy jest tutaj pochowany. Natomiast chodzi o to, że to był szef sztabu generalnego Luftwaffe i w 1943 roku popełnił samobójstwo i został tu podobno na własne życzenie pochowany, tutaj nad brzegiem jeziora Gołdap. Tam Brytyjczycy zbombardowali bazę wojskową gdzieś tam w Rzeszy i Hitler oskarżył go, że to jest jego wina. I on się wtedy, nie wiem, czy się załamał, czy coś, no i popełnił samobójstwo. I tu jest teoretycznie pochowany. Zresztą w ogóle zwracam waszą uwagę nie tylko miłośnikom zielonej na to, że tutaj to w ogóle okolice Gołdapi są wręcz usiane, takimi miejscami związanymi z II wojną światową. Jakieś bunkry, nie bunkry, właśnie groby. Tam po drugiej stronie jeziora jest grób jakiegoś takiego literata niemieckiego czy pruskiego. No tak, tutaj nie przejdziemy. Ha. Nic, będę szukał innej drogi, zobaczymy. No dobra, to w to miejsce trafiłem, tak jak chciałem, ale będę musiał wyjść stąd i iść dalej w stronę granicy. Udało się dotrzeć, słuchajcie, jestem z drugiej strony jeziora. Zobaczcie, no i się załamałem. Zobaczcie, kurczę, tam jest jakaś wiata. Co to jest za miejsce? Kurczę, przy samej, ja widziałem je na Google Earth. Przy samej granicy, ale jak tam dojść? To jest zagadka. Na następny raz. Zobaczcie. Granica na Gołdapi. Bojki. No to szuwary, kurczę, trochę. I tak, to już po rosyjskiej stronie to jest jakiś maszt. Droga prowadzi, no nie, no jaja. Droga prowadzi jeszcze dalej, ale słuchajcie, oszukała mnie trochę nawigacja, bo było pokazane, że mogę podjechać samochodem, a niestety nie mogłem, musiałem lecieć 3 km ponad z buta. Więc jeszcze muszę wrócić, a jeszcze chciałem jakieś inne miejsce zobaczyć. Także udało się. No dobra, to zagadka na następny raz. Co to jest? Jak tam dotrzeć? Przy samej granicy jakieś wiaty, nie wiaty. Kurczę. No właśnie, może ktoś, kto jest bardziej obeznany tu w okolicy, podpowie mi, a ja leciałem. 8 km będę musiał przejść, żeby zrobić wam taką przebitkę.
Można podejść, słuchajcie, jeszcze bliżej, bo tu droga prowadzi wzdłuż brzegu. Także tu podejście w sumie jest o wiele lepsze niż po tamtej stronie. Ale trzeba się nachodzić. Także szkoda, że to wcześniej nie wybrałem. No nic, zobaczymy. Tatarak przeszkadza nam. Jest granica na Gołdapi. Dobra, ja się zmywam. Jedziemy dalej, słuchajcie. Kolejne przebitki. Zmierzam do samochodu i dwa przemyślenia. Znaczy jedną rzecz chcę wam pokazać. A jeśli chodzi o pierwszą, to ta wiata, którą pokazywałem wam przy samej granicy po tamtej stronie jeziora, to chyba mnie olśniło, ale to olśniło mnie za późno, kurde. Po tamtej stronie jeziora jest droga, którą ja szedłem zresztą. Kończy się na szlabanie, znaczy nie kończy się, ona dochodzi do szlabanu, idzie dalej i o ile pamiętam, bo ja tam kiedyś byłem, o ile pamiętam, to tam jest takie rozwidlenie. Jedna droga idzie bezpośrednio do granicy lądowej jeszcze, a druga droga tak schodzi na dół. I czy to nie jest dojście, kurczę, do wiaty? Właśnie, tej nad brzegiem. To mnie chyba olśniło, ale to jest oczywiście mały niedosyt. Zostawiam Wam tą ciekawostkę. Jak będziecie buszować w tych okolicach, to możecie to sprawdzić. Natomiast to miejsce, którym ja tutaj szedłem, również bardzo intuicyjne, tylko tego zejścia i drogi wzdłuż jeziora, wzdłuż brzegu nie widać z tamtej strony. Ale można było podejść bliżej, tam gdzie ja byłem, no jeszcze bliżej można było podejść i zrobić tam jakąś lepszą przebitkę, ale ja oczywiście tam, no, zostawiłem mały niedosyt. Natomiast druga sprawa, słuchajcie, Fritz Skowronek, pisarz mazurski, nie niemiecki. To był potężny, znaczy czy był potężnym Mazurem, to nie wiem, ale to był bardzo inteligentny, był pisarzem. Zobaczcie, upamiętniony tutaj. Czy on tu jest pochowany? Nie, no to jest chyba, nie wiem, czy to jest pochowane, czy to jest taka tablica pamiątkowa. Nie wiem, czy on się nie wychował, czy urodził gdzieś tutaj w tych okolicach, tak. Także to jest, zobaczcie, jaka okazała brzuska. Haha, piękna. Fajne miejsce. Może tu rośnie od momentu, kiedy on zmarł, od 39 roku. Pisarz mazurski, tak. Nie niemiecki, głupoty palnąłem, przepraszam. No dobra, to idziemy dalej. Nie mogło zabraknąć przebitki z trójstyku. Tak bez przekonania w sumie tu podjeżdżałem, bo mówię, a to miejsce no tak znacie. Zobaczcie, postawili jakąś taką kawiarenkę, nie kawiarenkę, jakieś lody. Bez przekonania tak tutaj stanąłem, bo mówię, no znacie to miejsce, już pewnie wam się bardzo znudziło, ale zobaczyłem coś z drogi i postanowiłem jednak się zatrzymać. Myślę, że będzie ciekawostka. Zdradzę tylko, że strona rosyjska chyba postanowiła coś zamanifestować. Zaraz wracamy. Jeszcze zanim dojdę na miejsce, to dwa słowa odnośnie polsko-litewskiej granicy.
Chyba w tym tygodniu, to znaczy w tym tygodniu jak nagrywam film, czyli 31 maja, porozumienie Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej i Łoździejskiego Oddziału, jeśli chodzi o ochronę, pojawią się nowe pojazdy, pojawią się kamery, pojawią się drony. Wszystko to jest odpowiedzią na presję migracyjną, która wzrosła na granicy polsko-litewskiej. Jak wiecie, czy albo nie wiecie, no niestety Łotwa sobie słabo radzi z ochroną granicy. Grupy przejeżdżają po prostu aż miło. Nie wszystkie oczywiście, bo to byłby niesprawiedliwe, bo łapią strażnicy nasi, ale no nie wszystkich łapią, więc to jest reakcja na wzmożoną presję na polsko-litewską granicę. Oczywiście można ją swobodnie przeszkadzać, natomiast przekraczać, natomiast no, z pewnością jest to jakiś, no w pewnym sensie to jest jakaś taka zmiana, jeśli chodzi o takie swobodne granice Schengen, tak? Wewnętrzne. A to już widzicie, tak, znacie wszystko dobrze, natomiast powiem wam, że chyba będzie hit. Będzie hit na trójstyku. To znaczy hit, no, ciekawostka, no może tak. Nie ma co się podniecać, ja wiecie, ja zobaczyłem i się podnieciłem. <laughs> Wracamy za chwilę. Muszę się streszczać, bo idzie grupa ludzi. Zobaczcie, co Rosjanie po swojej stronie powiesili. Flagę. To jest flaga związana z Dniem Pobiedy. Oczywiście nie mogę rozszyfrować, co tam jest napisane, bo tam sobie powiewa. Zawinęła się trochę wokół tego słupa. No tak, to teraz widzicie już, jaki jest podział, nie ma wątpliwości. A taka sama flaga wisiała, pamiętacie, w pierwszym filmie nad jeziorkiem. Tylko tutaj ją mamy na wyciągnięcie ręki. O, proszę bardzo. No to nieźle. To szkoda, że mnie tu nie było, jak ją wieszali. To byłby dopiero hit. No ale musimy się zadowolić czymś takim. Czy prowokują w jakiś sposób? To już ocencie sami. Ja pokazuję, wy komentujecie. Dobra, zbliża się grupa jakichś Litwinów. No to tylko taka przebitka, ciekawostka ze strony rosyjskiej. Tego masztu tu nie było, więc to zostało tu wbite. Prawdopodobnie na, mówię, no na 9 maja, także w tym miesiącu. A ludziska już idą. To spadamy. To jest jakiś oddział imienia Kutuzowa. Kojarzę te flagi z tych parad zwycięstwa. A teraz tego nie rozszyfruję, ale to jakbym pogrzebał, to bym się dowiedział. No, mam nadzieję, że film nie spadnie z rowerka za propagowanie treści. Ciekawostki na trójstyku. Jeszcze moim marzeniem jest zobaczyć tu Rosjan, którzy koszą trawę. Lecimy. Ponieważ wiatr coraz gorzej wyrabia, to muszę was zostawić z tymi kadrami.
Po stronie rosyjskiej tam jakaś kosiarka, jakaś piła. O, nie wiem, czy słyszycie. Tutaj bieregowa ochrona. Nie wiem, ten płotek dociągnęli. No tak, to wszystko, płotek, wszystko ładnie, pięknie. No tak, a na piwo chodzimy tędy. Nie no, żartuję, to oczywiście jest wszystko pilnowane. Tak, z tymi kadrami was zostawiam, bo tu się dużo dzieje oczywiście po stronie rosyjskiej. Jeszcze zrobimy tam przybliżenie. O, pięknie. Rosjanin przywalił kosiarką w ogrodzenie. Było słychać. Żyłkę sobie zniszczysz. Czyściutka woda. A też flaga powiewa. No ale pusto. Oprócz pana Rosjanina, który coś tam kosi trawę. No to nic, nic się nie dzieje. Ostatnio jak byłem, to pełno dzieciaków, pełno ludzi, kąpali się. Te pontony to są tak zarobione, że co przyjadę, to one to kurde stoją. No dobra, to tyle chyba. Zostawiam was z tymi kadrami. Jeżeli lubicie wycieczki ze mną, to zróbcie coś albo nie, jak tam uważacie. Pozdrawiam. Trochę się zmordowałem, ale jestem zadowolony w sumie z tych przebitek, które wam pokazałem. Wszystkie cele osiągnąłem. Także z tym widokiem was zostawiam. Jadę do Kalwarii, później na chwilę do Suwałk, no i kierunek dom. Także pozdrawiam. Widzimy się na Zielonej tradycyjnie. Cześć.